Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem tribalgames i witam was w kolejnym odcinku z Jurassic World Evolution 2. Co mogę powiedzieć na ten temat? Mamy tutaj zrobione w sumie 4 wybiegi, na których między innymi znajduje się T-Rex, jak i też tutaj mamy Brachiosaura, ale to jeszcze nie koniec, ponieważ tutaj z roślinożernych mamy jeszcze Parasaurolofozaura. No i tutaj też nowość, która się pojawiła kilka dni temu, to jest skorpio rex, jakby nie patrzeć. Najmniej mamy tutaj po dwa dinozaury z tych większych gatunków lub drapieżnych, ponieważ z większych, no brachiosaurus to jednak mamy ich trzy, jakby nie patrząc. Także nie wiem, gdzie jest trzeci. A, jest tutaj, wszystkie trzy się zamaskował w tym terenie, że go nie zauważyłem. Jak widać, pomału buduję park. Staram się też, żeby ten park był w miarę zróżnicowany w całości. Aczkolwiek czy mi to wyjdzie, tego nie wiem. Dobra, myślę, że możemy kontynuować tutaj budowę naszego parku. To jest ścieżka, która idzie dookoła. Znaczy, taki plan jest, żeby szła dookoła. Czy się z nią tutaj zrealizujemy, ciężko powiedzieć. Przynajmniej na razie się postaramy. Tu się robi już zdecydowanie zbyt ciasno w wodzie. Być może tej ścieżki faktycznie tutaj w efekcie końcowym nie będzie. Tu kiedyś woda była, ale wyschła. Krótko mówiąc, dobra, myślę, że zrobimy sobie dzisiaj jednak kolejny wybieg. Jeśli chodzi tutaj o infrastrukturę, jest bardzo ubogo. Tu jakieś drzewka jeszcze. To jeszcze tak naprawdę dużo, dużo pracy nas czeka. Ale dobra, przejdźmy w takim razie do kolejnej fazy budowania. I lecimy dalej. Myślę, że i tak sobie zrobimy raz, dwa. Kurde, najchętniej bym zrobił z trzech. Nie zrobiliśmy platformy widokowej w pierwszej kolejności. Myślę, że to jest też jednym z ważniejszych punktów, bynajmniej zanim rozpoczniemy budowę.
No i tu możemy gdzieś umieścić sobie bramę. Jak widzicie, ja stosuję tutaj ogrodzenia z Jurassic Park 3. Ok, brakuje nam tutaj drogi. Skoro tu jest dół, to myślę, że tu możemy sobie zrobić podgórkę. No, z tą górką to ja przesadziłem teraz. Ok, myślę, że coś w tym stylu może być. To oczywiście malowanie terenu też zamienimy sobie z powrotem na trawę. I kogo możemy tutaj umieścić, jeśli chodzi o dinozaura, mięsożernego czy roślinożernego. Myślę, że moglibyśmy tutaj spróbować jeszcze, prawda, chociaż do tego ogrodzenia możemy nawet dwa gatunki umieścić, ale jakie to zobaczymy jeszcze w przyszłości. Jakie dwa ze sobą tutaj umieścimy. I co na razie, póki co to na razie chcę to zbudować jak się należy, czyli przynajmniej troszkę wody. Ok. Teraz, żeby cokolwiek tutaj dalej budować, to musimy faktycznie wiedzieć, jakiego dinozaura tutaj umieścimy. Więc ja już się udaję do wylęgarni. I ciężko mi stwierdzić, jest tutaj tyle tych gatunków, że ciężko wymyślić, jaki sobie wybrać. Kilka z nich, kilka właściwie, tylko cztery na razie mamy. Naprawdę nie wiem. No wybór jest duży, mamy 74 lądowe.
I tak myślę, czy właśnie to by nie był Triceratops. Tylko że musimy go sobie zmodyfikować, bo jest słaby społecznie. Znaczy społecznie jest silny. Jeśli chodzi o atak, to też. Okej, myślę, że w takich ustawieniach możemy go sobie zostawić. Okej, szansa od 1 do 6 embrionów. Bieramy sobie naukowców. Czekamy na syntezę. Okej, ile mam jaj? Jedno. Szkoda. Poszukamy więcej, tylko kurde, chyba odrzucimy to. Także synteza się nie powiodła, tylko jedno jajo przetrwało, więc jeszcze raz. Może im więcej naukowców damy, tym efekt będzie lepszy. Żywotne jaja, tylko dwa. Za mało. Dobra, modyfikacja nie chodziło, żeby tu modyfikację robić, ale przypisać naukowców. Ok, to już mamy 4. Zagrożenie, dominacja. Nie lubi innych gatunków. To nie wybieramy, ale 3 na pewno wybierzemy. Z tym, że przeprowadzimy sobie jeszcze jedną syntezę. Ok, tu przetrwało jedno, ale tak jak w poprzednim, to mi się nie podoba. Czyli taka synteza też nie jest dosyć prosta.
Ok, tu mamy 4. Wybierzemy. Śmiało. Nawet 3 jesteśmy w stanie wybrać. Przypisujemy sobie naukowców. Myślę, że w tym momencie możemy wypuścić w sumie 6, chyba 6 okazów, a więc wypuszczamy. Aczkolwiek nie musimy ich wypuszczać, możemy przenieść helikopterem. Czyli bez wypuszczania przenosimy helikopterem, nie będziemy się po prostu bawić w przenoszenie. To jest dla nas też męczące. Raz, dwa, trzy. Zapomniałem, że taka opcja jest. Że mamy to tak usprawnione. Ok, pierwsza trójka jest przenoszona, więc musimy poczekać, aż zostaną przeniesione. Wtedy będziemy mogli przenieść kolejne. Pomału tutaj zapada ta noc. My tutaj czekamy na totalną noc, bo wtedy nasze dinozaury ożyje ich tutaj skórka, dzięki czemu będziemy widzieć, jak one świecą. A w ten czas jeszcze tutaj dodamy kilka usprawnień. No proszę, nawet ścieżka powstała. Flary się świecą, więc dinozaury będą tutaj za chwilę po kolei przylatywać. Jeden już leci, drugi za chwilę zabierze, no i jeszcze jeden pozostanie. I wtedy będziemy już mogli kontynuować naszą budowę. Więc przeciwnie, tak się mówi, ale jeśli faktycznie robimy te wybiegi tak dostosowane do dinozaurów, to są one naprawdę bardzo małe. Czyli, znaczy bardzo duże są te wybiegi, znaczy wybiegi są bardzo małe, jeśli chodzi o dostosowanie do wielkości dinozaurów i ich potrzeb. Czyli mapa po prostu jest, no, wbrew pozorom bardzo mała. Te są dużo mniejsze, czyli te praktycznie powinny być o połowę zmniejszone. Ale nie o to chodzi. My dopiero tutaj tak naprawdę zaczynamy tą zabawę. Także tutaj szereg jeszcze usprawnień i szereg każdej przebudowy przed nami. Ok, pierwszy ląduje, kolejne dwa lecą. Park jest nadal zamknięty, ja to wiem.
Ok, mamy triceratopsa. Mamy jakieś potrzeby. Las i błonnik nisko. To są jego potrzeby. No i oczywiście populacja. Za chwilę ta populacja tutaj się zwiększy. Ok, czyli las i błonnik nisko. Zacznijmy od lasu. Ok, całe wzgórze tutaj na pewno wysypiemy tym lasem. Ok, sprawdzimy, czy jakieś gęstsze zarośla tutaj się nie pojawiły. W tym miejscu. Postaram się je usunąć właśnie w ten sposób. Świetnie. Tak, las jest akurat w 50%. Błonnik też mniej więcej w 50%. Więc jeszcze tutaj może z dwa drzewa sobie dodamy. No i jeszcze oczywiście tego błonnika. Czyli mamy błonnik wysoko, błonnik nisko, błonnik nisko, błonnik nisko, ok. Czyli skoro to jest tylko błonnik nisko, to możemy śmiało wyrysować na większej przestrzeni. Ok, sprawdzimy teraz, jak to wygląda. Jeszcze troszkę za mało. Ok, co my tu możemy edytować? Ok, edytuj środowisko. Dobra, tylko że one jeszcze wszystkiego tak naprawdę nie zwiedziły. Ale myślę, że teraz będą w 100% zadowolone. Lasu teraz mało się zrobiło. No to cwaniaki.
Teraz powinno się te wartości podnieść. Z tym, że tak jak mówiłem, one jeszcze całego wybiegu nie zwiedziły. Więc faktycznie może być tego lasu tutaj jeszcze zdecydowanie za mało. Ale teraz już jest zdecydowanie ta wartość podniesiona. Wody aż tyle nie potrzebują. Okej, ale co tutaj z innymi polubieniem? Konsognaty, ankylozaury. Okej, czyli możemy tutaj w przyszłości gdzieś ankylozaura sobie umieścić i wiemy, że one po prostu będą się nie gryzły. Okej, z pierwszej osoby. Tak jakbym tutaj po prostu wśród tych dinozaurów mieszkał. Piękny widok. 6 gatunków. Znaczy 6 okazów z jednego... 6 dinozaurów z jednego gatunku. W ten sposób. Pytanie, kiedy będą się rozmnażać? Czy jest to, czy kiedy będzie taka opcja w ogóle? W ten sposób. Dobra, ale tak naprawdę ja już tutaj miałem zważać na to, jakie mają zapotrzebowania, bo tak naprawdę byśmy musieli budować te zagrody dużo, dużo większe. Aczkolwiek tego nie chcemy, ponieważ i tak one są tutaj dosyć małe. Wracając do brachiozaura, zobaczymy, jakie on uwielbia. Ceratopsy, ankylozaury, czyli mu praktycznie nie przeszkadza żaden dinozaur. Nienawidzi zauropody i też Indominusa. Okej, czyli w ten sposób dzisiejszy odcinek kończymy. Jeśli Wam się spodobał, to koniecznie zostawcie łapki w górę, komentarze i subskrypcję, a my widzimy się niebawem w kolejnym odcinku. Cześć i czołem.